Witam kochani na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak można szybko i zdrowo zjeść. Będzie to mianowicie łosoś. Mamy tutaj gdzieś około stu trzydziestu gram łososia. Mamy tutaj szpinak, dwieście czterdzieści gram, ja użyję gdzieś około pół paczki. Gałka muszkatułowa, sól, oliwa z oliwek, pieprz, czosnek i kurkuma. Awokado i pomidorek. Patelnię już mamy prawie nagrzaną. Dajemy tak około dwóch, trzech łyżek na oko oliwy z oliwek. Czekamy minutkę, żeby to się nam rozgrzało, a w międzyczasie sobie przygotujemy czosnek. Czosnku nam będzie potrzebne tak jeden, jeden, dwa ząbki. To już według, według upodobań, jak kto lubi. Ja tutaj, zanim zaczęłam gotować, wyliczyłam nam tutaj makroskładniki, wyliczyłam, ile tłuszczu, ile węglowodanów, ile białka się znajduje w tym daniu. Danie to jest fajne dla wszystkich początkujących ketomaniaków, bo jest, jest po prostu książkowo, jest idealnie. osiemdziesiąt procent tłuszczu, piętnaście procent białka i pięć, tylko pięć procent węglowodanów. Także jest tak idealnie, idealnie. I mamy tutaj wszystko, wszystko, co nam jest potrzebne. Wszystko, co nam jest potrzebne do przeżycia. Do przeżycia. Witaminy, magnez, yy, mamy zdrowy tłuszcz, mamy białko, mamy błonnik, bo mamy szpinak, więc zdrowe tłuszcze, awokado, no same, same takie fajne składniki. Nasz olej już jest nagrzany. Kładziemy naszą rybkę. Ja mam łososia, słuchajcie, zamrożonego. Jest mi tak wygodnie, gotuję zazwyczaj dla samej siebie, więc tak jest po prostu dla mnie lepiej. Kładziemy naszą, naszą rybkę. Ona trochę strzela, ale zaraz przestanie. Nasza rybka się już smaży. Solimy, pieprzymy z obydwu stron.
Obracamy delikatnie, solimy z drugiej strony. Tak. Czosnek sobie przygotuję już do wyciskarki. Rybie wystarczy tak dwie do czterech minut z każdej strony. To też w zależności, czy będziecie tą rybę robić mrożoną, tak jak ja, czy ją będziecie robić świeżą, ze świeżej po prostu. Gdy nasza rybka już w miarę będzie gotowa, nie chcemy jej za bardzo spiec. Ona ma mieć jak najwięcej wartości zachowanych. Jak już będzie taka w miarę, sypiemy około pół paczki szpinaku. Ten szpinak już jest, ten szpinak już jest umyty, on już jest gotowy do jedzenia, więc nie trzeba go myć, nie trzeba go nic więcej z nim robić. Na nasz szpinak dajemy troszkę gałki muszkatułowej, nie dużo, tak? Odrobinę szczyptę. Do tego wyciskamy nasz czosnek. Słuchajcie, tu są dwa takie kawałki, więc ja może dam jeden duży, wystarczy. Nie chcę mieć jutro czosnkowego oddechu. I staramy się to tak wszystko sobie delikatnie, żeby nam to tutaj... Szpinak też potrzebuje, dosłownie dwie minuty i on jest gotowy. W międzyczasie, kiedy nasz szpinak będzie tutaj dochodził, możemy sobie pokroić pomidorka i awokado na talerz. Tutaj już mam talerz przygotowany. Nie wiem, czy widać. Widać. Awokado. W moich filmach zobaczycie często, że jem pomidora czy awokado. Tak, jem, jem, jem praktycznie codziennie pomidory, codziennie awokado. Bardzo często jem pieczarki. Więc o, miękkie, ale jeszcze, jeszcze dobre, jeszcze nie jest zepsute. Słuchajcie, kroimy sobie na takie grube talarki. Grube talarki kładziemy sobie tutaj z boczku te awokado. To się wydaje, słuchajcie, zobaczcie, same warzywa i ryba, a naprawdę to jest osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent w tym daniu to jest tłuszcz i pięć procent to są tylko węglowodany. To jest naprawdę, naprawdę yy, bardzo, bardzo fajne i syte danie. A wygląda bardzo niepozornie, wygląda Wygląda tak, że uuu, co to ma być? Na koniec jeszcze wszystko podsypujemy delikatnie kurkumą. Taka, taka szczypta, szczypta kurkumy. Jak ktoś lubi więcej, może być więcej. Pamiętajmy, że kurkuma ma niesamowite y, właściwości. Kurkuma ma niesamowite właściwości i słuchajcie, nasza rybka już jest prawie gotowa. Mm, pachnie. Powiem Wam, dlaczego lubię, dlaczego lubię dietę ketogeniczną. Lubię dietę ketogeniczną, dlatego że nie trzeba obierać kartofli. I to wystarczy, to naprawdę wystarczy. Nie wiem, o, z drugiej strony już jest też idealna. Nie wiem, ile to przygotowywaliśmy. dziesięć minut wszystko? dziesięć minut? Może, może krócej? Ja tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, te nasze danie yy, posolę, popieprzę. Już Wam, już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To wygląda, to wygląda tak, o mój pomidorek. To wygląda tak. Szpinak, rybka, awokado i pomidor. Słuchajcie, to jest w granicach dziewięćset, dziewięćset kalorii, więc nie jest wcale tak, nie jest wcale tak mało. Myślę, że na obiad to jest wy-, wystarczająco. Do tego pewnie zjem jeszcze z dwie, trzy trufle, jak będę potrzebować więcej tłuszczu. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobić te trufle czekoladowe, to zapraszam Was tutaj, będzie gdzieś albo tutaj link. Na dzisiaj to wszystko w moim odcinku. Jeżeli Ci się podobało te danie, to zapraszam do następnego filmiku. Do zobaczenia!